Tom Cruise po jedenastu latach w końcu zobaczy się z Katie Holmes, obawia się, że wciągnie ja do sekty. Tom Cruise jest niekwestionowanie jednym z najbardziej popularnych aktorów na świecie. Jego życie prywatne niestety nie było takim samym pasmem sukcesów, jak zawodowe. W dwa tysiące piątym roku Tom poznał Katie Holmes. Spotkali się na castingu do filmu Mission Impossible I, którego Holmes niestety nie wygrała, ale zyskała zainteresowanie gwiazdora. Tom Cruise nie czekał długo i postanowił jeszcze w tym samym roku oświadczyć się młodej aktorce na wieży Eiffela w Paryżu. Para wzięła ślub osiemnastego listopada dwa tysiące szóstego roku roku w zamku warownym Odescalchi w Bracciano i została okrzyknięta jedna z najgorętszych par show biznesu. Jeszcze w tym samym roku aktorom urodziła się córka Suri. Niestety związek Tom i Katie nie wytrzymał próby czasu i w dwa tysiące dwunastym roku aktorka złożyła papiery rozwodowe, zadając tym samym wyłącznej opieki nad córka. Dla dobra Suri Katie Holmes poszła na ugodę i zobowiązała się nigdy nie mówić publicznie ani o swoim małżeństwie z Tomem Cruise'em, ani o zasadach panujących w sekcie, do której przynależy aktor. Córka Toma i Katie, Suri Cruise, skończyła szesnaście lat. Jako dziecko chętnie była fotografowana przez paparazzi, zwłaszcza kiedy aktorzy byli jeszcze para. Teraz młoda dziewczyna planuje już swoją karierę, chce zostać projektantka. Na pewno w rozpoczęciu swojej ścieżki zawodowej pomóc może jej sławny tata, z którym Suri nie widziała się już jedenaście lat. Jednak teraz może się to wszystko zmienić. Jak donosi magazyn New Idea, Tom Cruise chce spotkać się ze swoją córką. Przyjaciółka Katie Holmes wyznała, że gwiazda obawia się, że może to być pułapka i aktor będzie chciał zaciągnąć córkę z powrotem do swojej sekty. Dodała też, że mimo iż Katie może nie zgodzić się na spotkanie, to niedługo Suri osiągnie pełnoletność i będzie w stanie sama podejmować decyzje.